Noc była spokojna, a świat finansów wydawał się stabilny. Ale coś się działo. Coś, o czym nie mówiły media. Najbogatsi ludzie na świecie zaczęli masowo kupować bitcoina. Dlaczego? Co oni wiedzieli, czego nie wie przeciętny człowiek? Zmieniający się świat finansów pieniądze, które trzymasz w banku, powoli tracą wartość. Inflacja nie pyta o zgodę, po prostu zabiera coraz więcej. Tymczasem bitcoin pozostaje niezmienny. Jego podaż jest ograniczona do dwudziestu jeden milionów monet. I nikt, absolutnie nikt nie może tego zmienić. Ale jak to działa? Dlaczego bitcoin nie podlega inflacji tak jak tradycyjne waluty? Wszystko sprowadza się do jego unikalnej struktury. Bitcoin został zaprojektowany jako deflacyjna waluta, co oznacza, że jego ilość jest skończona. W przeciwieństwie do dolara czy euro, które banki centralne mogą drukować bez końca, Bitcoin działa na zasadzie rzadkości, podobnie jak złoto. Kilka lat temu Bitcoin był zabawką dla technologicznych geeków. Dziś jest na giełdach, jest przedmiotem handlu na Forex. Najwięksi gracze finansowi, ci sami, którzy wcześniej go wyśmiewali, teraz kupują go w sekrecie. Coś się zmienia. Historia cykli Bitcoina. Gdybyś w dwa tysiące czternastym roku zainwestował sto dolarów w Bitcoina, dziś miałbyś dwadzieścia siedem tysięcy dolarów. S and P pięćset sto dziewięćdziesiąt trzy procent wzrostu. Złoto? sto sześć procent. Bitcoin dwadzieścia sześć przecinek dziewięć procent zwrotu. To nie jest przypadek. Bitcoin od początku swojego istnienia przechodził przez cykle hossy i bessy. Co mniej więcej cztery lata dochodzi do tak zwanego halvingu, momentu, w którym nagroda za wydobycie nowych bitcoinów zostaje zmniejszona o połowę. To powoduje ograniczenie podaży nowych monet i często skutkuje wzrostem cen. Popatrzmy na poprzednie cykle. jeden dwa tysiące dwanaście. Po pierwszym halvingu cena bitcoina wzrosła z około dwunastu U S D do ponad jednego tysiąca U S D w dwa tysiące trzynastym roku. dwa. dwa tysiące szesnaście. Kolejny halving. Bitcoin skoczył z sześciuset pięćdziesięciu U S D do dwudziestu tysięcy U S D w dwa tysiące siedemnastym roku. trzy dwa tysiące dwadzieścia. Po trzecim halvingu cena eksplodowała do sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy U S D w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czy historia się powtórzy? Jeśli tak, Bitcoin może osiągnąć nowe rekordy cenowe. Strategia długoterminowa. JakInwestować mądrze? Ludzie często pytają, ale co jeśli Bitcoin spadnie? Bogaci myślą inaczej. Dla nich spadki to tylko okazja. Wiedzą, że historia się powtarza. Wiedzą, że Bitcoin rośnie cyklicznie. Wiedzą, że wystarczy go kupić i trzymać. Krok po kroku, miesiąc po miesiącu. Strategia jest prosta. Kupować za wolne środki, regularnie, niezależnie od ceny. Gdy inni panikują, kupować więcej. Wystarczy spojrzeć na przeszłość. Po każdej besji nadchodzi hossa.
To podejście jest znane jako D C A, Dollar Cost Averaging. Polega na tym, że co miesiąc inwestujesz stałą kwotę w bitcoina bez względu na jego aktualną cenę. Dzięki temu zmniejszasz ryzyko wejścia w złym momencie i korzystasz z długoterminowego wzrostu wartości. Bitcoin versus tradycyjne systemy finansowe, ale to nie tylko liczby. To także kontrola. Bitcoin nie ma właściciela. Nie można go zamrozić. Nie można go skonfiskować. To twój własny cyfrowy sejf, do którego klucz masz tylko ty. Przypomnijmy sobie sytuacje, w których rządy zamrażały konta bankowe obywateli. Je, Grecja dwa tysiące piętnaście. Kryzys finansowy spowodował, że banki wstrzymały wypłaty gotówki. dwa. Kanada dwa tysiące dwudziesty drugi. Konta protestujących kierowców ciężarówek zostały zablokowane przez rząd. trzy. Cypr dwa tysiące trzynaście. Rząd zajął część depozytów bankowych, aby ratować system finansowy. Bitcoin pozwala na wolność finansową. Nie jesteś zależny od banków, polityków ani instytucji finansowych. To ty decydujesz o swoich pieniądzach. Dlaczego teraz jest najlepszy moment na zakup? Bitcoin staje się coraz bardziej powszechny. Wielkie firmy i fundusze hedgingowe już go kupują. BlackRock, Fidelity, J P Morgan, giganci finansowi, którzy jeszcze kilka lat temu byli sceptyczni wobec Bitcoina, dziś go akumulują. To nie przypadek. Oni wiedzą, że Bitcoin stanie się standardowym aktywem finansowym. Ale jest jeszcze jeden kluczowy element. Bitcoin E T F. Jeśli fundusze inwestycyjne uzyskają zgodę na wprowadzenie bitcoinowych E T F-ów, miliony inwestorów będą mogły łatwo kupować bitcoina na giełdzie. To może wywołać ogromny wzrost popytu i skok ceny. Co przyniesie przyszłość? Bitcoin nie jest już tylko spekulacyjnym aktywem. To przyszłość finansów, cyfrowa wersja złota i sposób na ochronę majątku przed inflacją i niestabilnością. Dlatego bogaci nie pytają, czy warto kupić bitcoina. Oni pytają, ile mogą zdobyć, zanim inni się zorientują. A ty? Czy pozwolisz, by ta okazja przeszła ci koło nosa, czy podejmiesz działanie? Jeśli chcesz więcej takich strategii, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Nie przegapisz kolejnej okazji do zarobku. A jeśli chcesz wiedzieć, co wydarzy się z Bitcoinem w kolejnych miesiącach, obejrzyj następny film. To, co tam odkryjesz, może zmienić twoje podejście do inwestowania na zawsze.